To nie tak, że ten film jest zły, tylko... Dobra, nie było tematu. Nie oszukujmy się, każdy fan musicalu cicho pisnął, gdy pojawiła się informacja, że powstanie kinowa wersja jednego z najpopularniejszych musicali Andrew Lloyd Webbera, tego od upiora, i jednego z najpopularniejszych musicali w ogóle, z którego pochodzi kultowy już utwór Wszyscy odczuliśmy dreszcz ekscytacji. A potem pojawił się trailer i znowu odczuliśmy dreszcz, tylko tym razem przerażenia. Najpierw słówko do osób, które na film poszły i zawiodły się fabułą, krzycząc: co to ma być, czy to naprawdę film o kotach, gdzie fabuła, tu nie ma żadnej fabuły, dlaczego oglądam koty? Odpowiadam: tak. Film próbuje być wierną adaptacją musicalu, który faktycznie jest musicalem o kotach. Takich serio prawdziwych, niemetaforycznych kotach. I w którym fabuła nie odgrywa tak istotnej roli. Obserwujemy konkurs kocich talentów, utwór za utworem, numer taneczny za numerem tanecznym, no taki mam talent z owłosionymi jurorami i na tym się właściwie kończy. Serio. Czemu więc, gdy koty wystawiła Roma, okrzykom radości i oklaskom nie było końca, natomiast z kina wszyscy wychodzą zawiedzeni i zniesmaczeni? Prawdopodobnie dlatego, że tknięto coś, czego tykać się nie powinno i w sposób, w jaki robić się tego nie powinno. Chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, że zazwyczaj przeniesienie jakiejś produkcji jeden do jednego z desek teatru na taśmę filmową nie jest możliwe, a przynajmniej nie jest satysfakcjonujące dla obu stron, no bo sztuka teatralna i film, nawet jeśli mówimy o musicalu i filmie muzycznym, rządzą się zupełnie innymi prawami. Bo o tym, że musical jako taki rządzi się zupełnie innymi prawami od takiego typowego filmu fabularnego czy dramatu, już chyba mówić nie muszę. Zatrzymując się przy fabule, widzowie zazwyczaj oczekują od filmu czegoś więcej niż tylko utworów muzycznych. Twórcy próbowali ubarwić więc trochę filmowe koty, tu dodając nową postać, tu pokazując kilka mrocznych scen z głównym villainem, ale wciąż usilnie trzymając się pierwowzoru Webbera i wierszy Eliota. A to sprawiło, że tej fabuły nie ma. Widzimy, że jakieś próby jej wprowadzenia są, ale tylko upchnięte kilkoma słowami czy groźnymi spojrzeniami, a to dla większości widzów będzie zbyt mało, żeby któregoś kota polubić i kibicować mu w jego historii. Tym bardziej, że każdy z kotów w zasadzie pojawia się tylko na jedną piosenkę, a o prowadzącej nas narratorce właściwie nic nie wiemy. Czy dałoby się to jakoś rozwiązać i naprawić? Pewnie tak. Można by z tego zrobić całkowitą animację ze zwierzętami, z dubbingiem, ale no wtedy trzeba by pozbawić koty twarzy gwiazd, dla których przecież przyjdą do kina tysiące fanów. Można by też temat kotów potraktować trochę metaforycznie i przedstawić historię z musicalu w całkowicie ludzki sposób, nawet wycinając część utworów na rzecz większej ilości dialogów i sensu, ewentualnie posiłkując się motywem pracy w teatrze i zakładanych kostiumów. Albo też można by już zostawić to CGI, ale tylko lekko inspirując się twórczością Webbera, dodając do tego wiele nowych wątków fabularnych i tworzyć, no, jakby jeszcze większy retelling kotów, jakie znamy z teatru. No przecież mamy tyle retellingów Kopciuszka chociażby, halo, z tym też dałoby się coś zrobić. Chociaż ja nadal uważam, że Koty to ten specyficzny musical, który w swojej formie i tematyce poza teatrem po prostu nie ma racji bytu i prawdopodobnie zawsze odczuwalibyśmy jakiś zgrzyt, czy to związany ze zbyt zmienioną fabułą, czy po prostu z koniecznością patrzenia na śpiewające koty. A jak już jesteśmy przy patrzeniu właśnie. <laughs> Warstwa wizualna. To za to najbardziej dostało się tworowi Hoopera, bo efekty, jakie dostaliśmy, czyli wsadźmy twarz Taylor w kocie futro, ludzie będą się zabijać, żeby to zobaczyć. No cóż, patrzenie na to jest co najmniej niekomfortowe, jakby ktoś zastosował kiepski filtr z Instagrama na swoim kocie. Ogólnie kwestia wizualna filmowych kotów jest bardzo niekonsekwentna i nie do końca wiadomo, czy taka była wizja twórcy, czy ktoś z grafików schrzanił swoją robotę. Mamy kocie futro nałożone na ludzkie ciała z ludzką twarzą, kocimi uszami i wąsami i ogonem, ale dłonie i stopy są już ludzkie, ze zrobionym manicure i biżuterią. Podobno to mieli naprawić, no ale nie wiem. Do tego postacie te poruszają się w dziwny sposób, jakby chciały naśladować kręcenie łbami kotów, ale gdy robi to taki chociażby Jason Derulo, dodając do tego ruchy ramion, bardziej wygląda to na tiki nerwowe. Do tego niektóre kocie wcielenia chodzą na dwóch łapach, inne na czterech, niektóre mają tylko futro, inne są ubrane, inne rozpinają suwak z futrem, by pokazać, że pod spodem mają jeszcze inne futro i kamizelkę, a kolejne swoje ubrania zdejmują, wyglądając pod spodem, no po prostu nago. Ogólnie dziwnie patrzy się na te stworzenia, bo zdarza się, że któremuś kotu CGI nie weszło i na przykład jego stopy nie dotykają ziemi, albo rozjeżdża mu się ludzka twarz z kocią głową. A z tymi twarzami to już całkiem inna historia, bo gdy widzi się karaluchy i małe myszy z dziecięcymi twarzami, to się człowiek zaczyna zastanawiać, czy szukanie w tym drugiego dna nie pójdzie zbyt daleko. Trochę też przykro, że do tej produkcji zatrudniono naprawdę zdolnych ludzi, ale nie da się ich talentu docenić. Co z tego, że w nagraniu brali udział najlepsi tancerze, skoro nałożono na nich tyle efektów specjalnych, że w zasadzie nie wiadomo, czy oni tańczą serio, czy to tylko komputerowe modyfikacje, bo ich ciała i ruchy wyglądają co najmniej nienaturalnie, a zdajemy sobie sprawę, że w erze tak rozwiniętej technologii można niemal wszystko. I co z tego, że wokaliści mają wspaniałe głosy, skoro nie mogę się skupić na wykonie, zamiast tego patrząc na poruszające się wąsiki i uszy. Obraz tak bardzo przykrył i wręcz zakrył muzykę, że mimo że to musical wychodzi się z kina nie mając w głowie żadnej melodii, a jedynie te kocie mutacje. Problematyczne w tym wszystkim jest również to, że w sumie to miło spędziłam przy tym czas.
Być może to kwestia tego, że po prostu kocham musicale i nie jestem do końca obiektywna w tym temacie i na wiele rzeczy starałam się przymknąć oko. Jak wspominałam, musical to trochę inny kaliber niż dramat. Od musicalu oczekujemy głosów, muzyki i tańca i je dostajemy. Na nałożone na to wszystko kiepsko zrobione efekty można przymknąć oko. Udawało mi się nawet przyzwyczajać do twarzy występujących w filmie postaci, póki to była tylko twarz i nie musiałam patrzeć na ich całe dziwnie poruszające się ciało. Po prostu to, co dzieje się na ekranie, może wytworzyć w widzach tak duży dyskomfort, że no nie jesteśmy w stanie skupić się na zaletach tej produkcji. Teatralne koty mogły dostać w tym roku nowe życie i dostały, ale chyba wiele osób potwierdzi, że niepotrzebnie, bo niektórych tytułów nie ruszało się przez lata nie bez powodu.